Świat jest pełen niespodzianek i niezwykłych faktów. Oto 5 kolejnych ciekawostek, które mogą Cię zaskoczyć. Na Wenus dzień jest dłuższy niż rok. Planeta obraca się tak wolno, że jeden jej pełny obrót trwa 243 ziemskie dni, a obieg wokół Słońca tylko 225 dni. Banany są jagodami, ale truskawki już nie. Według botaniki jagoda to owoc powstały z jednego kwiatu z nasionami w środku, a truskawka ma nasiona na zewnątrz. Koala mają unikalne odciski palców, do tego stopnia, że mogą zmylić nawet śledczych na miejscu zbrodni. Są niemal identyczne jak ludzkie. Lodowce mogą śpiewać. Gdy pękają i topnieją, wydają dźwięki o bardzo niskiej częstotliwości, których ludzkie ucho nie wychwytuje, ale sprzęt naukowy już tak. Istnieje wyspa, gdzie koty rządzą. Na japońskiej wyspie Aoshima żyje kilkadziesiąt razy więcej kotów niż ludzi, a wyspa stała się turystyczną atrakcją dla kociarzy z całego świata. Która z tych ciekawostek zrobiła na tobie największe wrażenie? Napisz w komentarzu i zostań z nami po więcej.